Z Ewangelii według świętego Jana. Teraz Syn Człowieczy dostąpił chwały, ale i w nim Bóg doznał chwały. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, że warto zaczynać. Zapraszam na ten odcinek. Znowu dziwnie zapowiedziałem kolejne rozważanie. Może to jest tak, że gdzieś już moje styki w głowie są bardzo zmęczone i tak ciężko pracują. Ale to, co mnie porusza w tym tekście właśnie, to jest to, że Jezus już ogłasza chwałę Ojca, że ona się już dokonuje, że już ma udział, już jest faktem. W momencie, kiedy tak naprawdę dopiero rozpoczyna się cały proces męki Pana Jezusa, skazanie, potem droga krzyżowa, śmierć i zmartwychwstanie. Że to jest niezwykłe i niesamowite, że Bóg właśnie już w tym, co jest dopiero w początkowej fazie, widzi pełen potencjał. Może się wydawać, że nie wiem, no jest ci trudno zaakceptować twoje upadki, twoje słabości, twoje nieumiejętności, jakąś nieporadność twoją. Ale Bogu się podoba to, że już zaczynasz, że już działasz, że nie zatrzymujesz się, że próbujesz. To jest niezwykłe właśnie, że Bóg już widzi w tym potencjał, w tym, co się zaczyna, w tym, czego ty jeszcze nie widzisz, czego jeszcze nie dostrzegasz, On już to widzi. Dlatego, kochani, zapraszam was do tego, żebyście nigdy nie rezygnowali z tych różnych takich Bożych natchnień. Że nawet jeśli wam nie wyjdzie, to <laughs> ta Ewangelia właśnie, oczywiście jakby przekładając w pewnej skali, ale każde twoje działanie już z taką myślą właśnie, że czynisz to z miłości dla Boga, czynisz to w Jego imieniu, sprawiasz, że Boża chwała się wypełnia, że Bóg jest otoczony chwałą. Kochani, życzę wam takiej otwartości serca, żebyście potrafili dostrzegać potencjał tam, gdzie inni go nie widzą, nawet w tym, co jest może takie jakieś słabe, niedoskonałe, kiepskie, bo Bóg to widzi w tobie i On robi wszystko, żebyś mógł, mogła tego doświadczać. I też niezwykłe jest to, że On się tą chwałą dzieli z nami, to znaczy pozwala nam w tej chwale uczestniczyć. Że nie jest Bogiem, który zatrzymuje to dla siebie, tylko On zawsze się dzieli. Życzę wam, kochani, dobrego Triduum Paschalnego, bo to już jutro zaczynamy. Niech to będzie czas naprawdę, kiedy będziemy być może doświadczając jakichś takich przełomów w naszym życiu, śmierci, ale żebyśmy doszli do zmartwychwstania, czyli do zwycięstwa z Bogiem. Błogosławię wam serca. Widzimy się wieczorem w sobotę na rozważaniu na zmartwychwstanie Pańskie. Błogosławię wam serca. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.